Jak Ukraina zniszczyła rosyjski radar za 330 milionów dolarów. 23 lutego 2024 roku rosyjskie niebo rozświetliło piekło. Kamera zarejestrowała moment, który wstrząsnął całym światem wojskowym. Ogromny obiekt płonął jak pochodnia, spadając w dół z zawrotnej wysokości, rozpadając się na kawałki. To nie był zwykły samolot, to był A-50, jeden z najcenniejszych rosyjskich zasobów powietrznych, wart ponad 330 milionów dolarów. Ukraińskie siły powietrzne ogłosiły triumf, który brzmiał jak wyrok śmierci dla rosyjskiej strategii wojskowej. Zestrzelenie drugiego A-50 w ciągu zaledwie kilku miesięcy było czymś więcej niż taktycznym sukcesem. To była katastrofa dla Moskwy. Ale prawdziwy szok czaił się gdzie indziej. Samolot został trafiony głęboko nad terytorium Rosji, w strefie, którą Kreml uważał za całkowicie bezpieczną, niedostępną dla ukraińskich systemów przeciwlotniczych. Oficjalna wersja brzmiała prosto. Stary ukraiński system rakietowy S-200, relikt z czasów sowieckich, zestrzelił jedną z najbardziej zaawansowanych maszyn rozpoznawczych na świecie. Nagranie wideo zdawało się to potwierdzać. Jednak eksperci wojskowi na całym świecie pokręcili głowami z niedowierzaniem. Coś tu nie grało. Zniszczenie latającego centrum dowodzenia nad własnym terytorium wywołało falę spekulacji. Analitycy zaczęli szeptać o czymś znacznie bardziej niepokojącym dla Rosji. Tajnej amerykańskiej broni, która właśnie pokazała swoje śmiertelne kły. A-50 AWACS to kolos powietrzny o rozpiętości skrzydeł przekraczającej 50 metrów. Stworzony w szczycie zimnej wojny przez Związek Radziecki, pozostaje jednym z najbardziej zaawansowanych powietrznych centrów dowodzenia i kontroli na planecie. Pierwsza maszyna wzbiła się w powietrze w latach 80. XX wieku, zbudowana na solidnych fundamentach transportowca Iliuszyn Il-76. Na grzbiecie tego giganta kręci się potężna kopuła radarowa, rzucająca swoje elektroniczne spojrzenie na setki kilometrów wokół, odgrywając kluczową rolę w obronie powietrznej i koordynacji sił lotniczych. Jego zadanie jest proste, ale życiowo ważne. Być oczami na niebie, malować żywy obraz przestrzeni powietrznej, wykrywając i śledząc zagrożenia w powietrzu i na powierzchni morza. To dyrygent orkiestry myśliwców przechwytujących i samolotów szturmowych, kierujący ich do celów. Pełni również funkcję mobilnego stanowiska dowodzenia dla operacji teatralnych, łącząc siły powietrzne, lądowe i morskie w spójną całość. Ten powietrzny strażnik zwiększa świadomość sytuacyjną, rozszerza zasięg przeciwko wrogim samolotom i wzmacnia potencjał bojowy poprzez choreografię zsynchronizowanych manewrów ofensywnych i defensywnych. Kiedy Związek Radziecki upadł w 1991 roku, Rosja odziedziczyła flotę tych powietrznych strażników. Rosyjskie siły powietrzno-kosmiczne podwoiły wysiłki, wlewając w te maszyny najnowocześniejszą technologię i systemy komunikacyjne, tworząc wariant A-50U.
Ta zmodernizowana wersja szczyci się ostrzejszymi oczami nadzoru, szerszym zasięgiem operacyjnym i ulepszonymi warunkami dla załogi, cementując swoją rolę jako kamień węgielny rosyjskiego arsenału lotnictwa wojskowego. Zdolności A-50 AWACS czynią go niezastąpionym narzędziem dla Rosji w kontekście konfliktu na Ukrainie. Wzmacnia zdolność Rosji do utrzymania świadomości sytuacyjnej, dowodzenia i kontroli swoich sił oraz skutecznego przeciwdziałania ukraińskim akcjom wojskowym. Jako klejnot nieba Rosja wyposażyła A-50 w potężny zestaw obrony, gotowy odpierać wszelkie zagrożenia z powietrza. Jest wyposażony w najwyższej klasy środki przeciwdziałania elektronicznego, które dezorientują wrogie radary i systemy naprowadzania pocisków. Ponadto posiada wyrzutnie dipoli i flar, pułapki przeciwko pociskom naprowadzanym na ciepło i radarowo. I nie zapominajmy o wzmocnionej ochronie w całym kadłubie, by wytrzymać nadlatujące pociski. Jednak bez względu na obronę, Ukraina znalazła sposób, by oślepić niedźwiedzia. W piątek 23 lutego 2024 roku niebo stało się świadkiem oszałamiającej demonstracji ukraińskiej potęgi powietrznej, gdy ich siły powietrzne ogłosiły zestrzelenie drugiego rosyjskiego A-50, jednego z rosyjskich klejnotów koronnych w rozpoznaniu. CNN uchwyciło to zapierające dech w piersiach widowisko, emitując nagranie upadku A-50. Wcześniej tego roku, około połowy stycznia, ukraińskie siły powietrzne pokazały swoje umiejętności strzeleckie, zestrzelując kolejny rosyjski A-50 nad południowym obszarem obwodu zaporoskiego. Ta operacja nie była pojedynczym triumfem, ale podwójnym ciosem, ponieważ wysłali również Iliuszyn i Il-22, powietrzne stanowisko dowodzenia spadające z nieba. To uderzenie 1-2 poważnie wpłynęło na wrogie struktury dowodzenia i kontroli, zmniejszając ich nadzór nad polem bitwy. Brytyjski wywiad rzuca światło na kluczową rolę, jaką te wyposażone w radar ptaki dowodzenia odgrywają w rosyjskich strategiach wojskowych. Są oczami na niebie, biją alarm przy najmniejszej oznace niebezpieczeństwa, jednocześnie planując operacje z niebiańskich wyżyn. Bez tych kluczowych zasobów w arsenale efektywność wojskowa Rosji w regionie została poważnie osłabiona, pozostawiając ich ostrożnych wobec rozmieszczania kolejnych z obawy, że podzielą ten sam ponury los. Palące pytanie pozostaje: jak Ukrainie udało się podciąć skrzydła niektórym z najbardziej wyrafinowanych ptaków na niebie, zaprojektowanych do wykrywania zagrożeń z odległości wielu kilometrów? Po przeanalizowaniu nagrania zestrzelenia, ekspert do spraw walki powietrznej uważa, że rozwiązał zagadkę. Według niego sukces Ukrainy opiera się na najnowocześniejszym amerykańskim dronie. Weteran z indyjskich sił powietrznych zabrał głos w mediach społecznościowych, wykładając sprawę wprost. Rosyjskie siły powietrzne nie mają w zwyczaju rzucać swoich kluczowych zasobów lotniczych w wir walki bez solidnego planu gry. Jeśli ich A-50 zostają zestrzeliwane z nieba, to dlatego, że natknęli się na przełom w grze, którego nie przewidzieli. Emerytowany pilot nie przebierał w słowach, wykładając swoją perspektywę. Czy Rosjanie są na tyle głupi, by nadal narażać swoje życiowo ważne zasoby powietrzne na bratobójcze starcie? Czy też Ukraińcy dysponują teraz dronem zmodyfikowanym do przechwytywania rosyjskich zasobów powietrznych na dystansie ponad 200 km, Klinicznie naprowadzanym i sterowanym danymi celowania z zachodniego dalekiego zasięgu nadzoru, wystrzelując rakietę naprowadzaną na ciepło, Stinger lub ASRAAM ze śmiertelną dokładnością. Następnie zrzucił bombę na to, co jego zdaniem napędza te zuchwałe uderzenia dalekiego zasięgu. Ukraińska koncepcja LongShot może być rzeczywistością w jego opinii. Na tym nagraniu rosyjski system przeciwlotniczy mógł zostać wystrzelony, by zestrzelić ukraińskiego bezzałogowca przygotowanego do zasadzki na A-50 wracający do bazy. Dron LongShot, dziecko General Atomics Aeronautical Systems i wspierany przez Agencję Zaawansowanych Projektów Badawczych Obrony DARPA w Stanach Zjednoczonych, reprezentuje rewolucyjny skok w technologii bezzałogowych pojazdów powietrznych wystrzeliwanych z powietrza. Wystrzeliwany z bezpieczeństwa myśliwców lub bombowców zwiększa zasięg i śmiercionośność rakiet powietrze-powietrze, jednocześnie osłaniając załogowe samoloty bojowe przed zębami walki. Bezpiecznie osadzony w przyjaznym niebie, dron przelatuje przez wrogie przestrzenie powietrzne, dramatycznie rozszerzając promień bojowy swojego statku macierzystego. Gdy już wyceluje w swoją ofiarę, ten bezzałogowiec nie po prostu dokonuje kamikadze i nie kończy na tym. Zamiast tego wystrzeliwuje pociski kierowane precyzją ze swojego arsenału, utrzymując bezpieczną odległość, jednocześnie redukując czas reakcji celu do kilku sekund. Szczycąc się eleganckim i nieuchwytnym designem, z kadłubem, który przecina powietrze i wysoko umieszczonym skrzydłem, które przecina umiarkowane ugięcie poprzez niebo, ten dron jest zbudowany, by pozostać niezauważonym. Jego ogon w kształcie V i wieloaspektowy system napędowy czynią go duchem w chmurach, niosącym swój ładunek w bocznej zatoce. W lutym 2021 roku DARPA przyznała kontrakty General Atomics, Lockheed Martin i Northrop Grumman na wstępny projekt bezzałogowca LongShot. Ale oto haczyk. Według najnowszych informacji bezzałogowiec LongShot jest nadal w fazie rozwoju. Jeśli Ukraina dzierży coś, co pachnie technologią LongShot, sygnalizuje to sejsmiczną zmianę w podręczniku Zachodu, wyznaczając marker bezprecedensowego wsparcia w obliczu agresji. Eksperci wojskowi skupiają się na możliwości, że dron LongShot był sprawcą ostatnich chwil lotu A-50 na podstawie jego zachowania i danych wywiadowczych. Samir Joshi, główny inżynier w New Space Research and Technologies, najnowocześniejszej firmie znanej z czarodziejstwa w zakresie wojskowych dronów, przeanalizował nagranie i doszedł do wniosku, że samolot leciał nisko przy pokładzie, na wysokości około 1000 stóp. Wykrył nadlatujący pocisk i wykonywał gwałtowne manewry, by go uniknąć. Tu fabuła gęstnieje. Konwencjonalna mądrość obwinia pocisk S-200 za zestrzelenie A-50, ale Joshi wrzuca klucz do tej teorii swoją analizą. S-200 straciłoby łącze naprowadzające, gdy tylko A-50 zanurkował poniżej 2 km wysokości, dzięki zasięgowi radaru ponad 200 km ukraińskiego radaru kontroli ognia. Ostatni taniec A-50 odbywał się na wysokości około 1 km, Nurkując z zawrotną prędkością gruntową 875 mil na godzinę. Ręce S-200 są związane bez aktywnego naprowadzania na ostatnim odcinku, więc to nie S-200 ani pocisk Patriot. Biorąc pod uwagę dystans, pociski ziemia-powietrze stacjonujące na Ukrainie nie mogłyby dosięgnąć celu wewnątrz Rosji, a z S-200 poza grą Joshi wskazuje na ukraiński trik, nową sztuczkę w ich rękawie do neutralizacji kluczowych rosyjskich zasobów powietrznych głęboko za liniami – system dronów LongShot. Analiza techniczna ujawniła fascynujące szczegóły. Temperatura płomieni widoczna na nagraniu wskazuje na trafienie pociskiem naprowadzanym na podczerwień, nie radarem. Kąt uderzenia sugeruje atak z boku lub od tyłu, dokładnie tam, gdzie A-50 ma najmniejszą ochronę elektroniczną. Trajektoria spadającego wraku pokazuje, że jeden z silników został całkowicie zniszczony, drugi płonął, pozbawiając załogę jakiejkolwiek szansy na awaryjne lądowanie. Rosyjskie źródła wojskowe, które wyciekły do mediów, potwierdziły lokalizację katastrofy. Region Krasnodar, ponad 300 km od najbliższej ukraińskiej granicy. Żaden konwencjonalny system przeciwlotniczy Ukrainy nie posiada takiego zasięgu. Patriot ma maksymalny zasięg 160 km. S-200, mimo że teoretycznie może dosięgnąć 300 km, wymaga ciągłego łącza radarowego, które zostaje przerwane przez krzywiznę Ziemi na takiej odległości. Matematyka po prostu się nie zgadza dla oficjalnej wersji wydarzeń. Dodatkowo rosyjskie systemy obrony powietrznej na tym obszarze powinny były wykryć każdy nadlatujący pocisk wielkości S-200 z odległości setek kilometrów. A-50 sam powinien był wykryć zagrożenie swoimi potężnymi radarami. Jednak nic takiego się nie stało. Samolot został trafiony niespodziewanie, jakby zagrożenie było niewidzialne aż do ostatniej chwili.
Technologia stojąca za LongShot reprezentuje całkowicie nowe podejście do walki powietrznej.
Tradycyjne myśliwce muszą wlatywać w zasięg wrogich systemów obrony, narażając pilotów i drogie maszyny na niebezpieczeństwo. LongShot zmienia te równanie fundamentalnie. Bezzałogowiec startuje z myśliwca lub bombowca znajdującego się bezpiecznie poza zasięgiem wroga. Następnie samodzielnie penetruje głęboko w kontrolowaną przestrzeń powietrzną przeciwnika. Jego niewielkie rozmiary, zaledwie kilka metrów długości, sprawiają, że jest praktycznie niewidoczny dla większości radarów. Pokrycie absorpcyjne redukuje sygnaturę radarową do poziomu porównywalnego z dużym ptakiem. Systemy infrared również mają trudności z wykryciem, ponieważ silnik drona został zaprojektowany z myślą o minimalnej emisji ciepła. Gdy LongShot zbliża się do celu, jego zaawansowane sensory aktywują się. Kamera termowizyjna o wysokiej rozdzielczości śledzi źródła ciepła, identyfikując silniki samolotów na odległość dziesiątek kilometrów. System rozpoznawania celów wykorzystuje sztuczną inteligencję do identyfikacji typu wroga. Po potwierdzeniu celu jako A-50, dron otwiera swoją boczną komorę uzbrojenia. Rakieta powietrze-powietrze, prawdopodobnie AIM-9X Sidewinder lub europejski ASRAAM, zostaje wystrzelona. Te pociski naprowadzane na podczerwień są śmiertelnie skuteczne przeciwko dużym celom emitującym znaczne ilości ciepła z czterech turbinowych silników. Czas lotu rakiety z odległości 10 do 15 km To zaledwie kilkanaście sekund. Dla załogi A-50 pierwszy sygnał zagrożenia pojawia się, gdy systemy ostrzegawcze wykrywają nadlatujący pocisk, ale jest już za późno. Pilot A-50 natychmiast inicjuje manewry unikowe, nurkując gwałtownie i wykonując skręt. Wyrzutniki flar aktywują się, wystrzeliwując dziesiątki gorących pochodni mających zmylić naprowadzanie rakiety. Jednak nowoczesne pociski, jak AIM-9X, posiadają zaawansowane algorytmy odrzucania fałszywych celów. Rakieta ignoruje flary, trzymając się prawdziwego źródła ciepła, gorących dysz silników IL-76. Uderzenie następuje w lewy tylny silnik. Wybuch niszczy turbinę całkowicie. Odłamki przebijają kadłub, uszkadzając systemy hydrauliczne i paliwowe. Pożar rozprzestrzenia się błyskawicznie. Drugi silnik po lewej stronie zostaje objęty płomieniami. Ogromny samolot, ważący ponad 90 ton, traci połowę swojej mocy w ciągu sekund. Dowódca misji desperacko próbuje ustabilizować maszynę, ale kontrola lotu jest już poważnie naruszona. Wysokościomierz pokazuje gwałtowny spadek. Prędkość rośnie niekontrolowanie, gdy nos samolotu opada. Jeden z członków załogi zdążył wysłać awaryjne wezwanie pomocy przez radio, zanim energia elektryczna zawiodła. To ostatnie przekazanie potwierdziło rosyjskiemu dowództwu najgorsze. Kolejny A-50 został stracony. Świadkowie na ziemi widzieli płonący obiekt spadający z nieba, pozostawiający za sobą smugę czarnego dymu. Uderzenie w grunt było katastrofalne. Żaden z członków załogi, prawdopodobnie od 10 do 15 wysoko wyszkolonych specjalistów, nie przeżył. Każdy z nich przeszedł lata intensywnego treningu, opanowując skomplikowane systemy radarowe i procedury koordynacji bojowej. Ich strata była równie bolesna jak zniszczenie samej maszyny. Dla Kremla utrata dwóch A-50 w tak krótkim czasie była prawdziwą katastrofą operacyjną. Rosja rozpoczęła konflikt z flotą około 10 do 12 operacyjnych maszyn tego typu.
Po stratach styczniowych i lutowych tylko 6 lub 7 pozostało w stanie gotowości bojowej.
Te samoloty są praktycznie nie do zastąpienia w krótkim czasie. Produkcja jednej maszyny trwa ponad 2 lata, wymaga specjalistycznych komponentów i kosztuje fortunę. Modernizacja do standardu A-50U jeszcze bardziej komplikuje i wydłuża proces. Co gorsza, część elektroniki pochodziła z importu zachodniego sprzed sankcji. Teraz, odcięta od globalnych łańcuchów dostaw zaawansowanych półprzewodników i systemów, Rosja nie może łatwo odbudować swoich strat. Konsekwencje taktyczne były natychmiastowe i dotkliwe. Rosyjskie dowództwo wstrzymało loty A-50 nad południowymi regionami teatru działań. Samoloty zostały wycofane dalej w głąb terytorium, operując z bardziej odległych baz. To drastycznie zredukowało ich efektywność. Zamiast patrolować bezpośrednio nad strefą konfliktu, zapewniając ciągłe pokrycie radarowe, musiały teraz operować ze znacznie większych odległości.
Czas przebywania nad obszarem misji skrócił się. Jakość danych spadła. Koordynacja między siłami powietrznymi i naziemnymi stała się wolniejsza i mniej precyzyjna. Ukraińskie siły powietrzne natychmiast to wykorzystały. Bez stałego nadzoru A-50 ich myśliwce i drony zyskały większą swobodę manewru. Liczba udanych misji bojowych wzrosła. Straty rosyjskich śmigłowców i samolotów szturmowych operujących na niskich wysokościach zwiększyły się, ponieważ brakowało wczesnego ostrzegania o ukraińskich systemach przeciwlotniczych. Brytyjskie Ministerstwo Obrony w swojej codziennej aktualizacji wywiadowczej podkreśliło znaczenie tych strat.
A-50 nie tylko wykrywa zagrożenia, ale również koordynuje kompleksowe operacje powietrzne, kierując myśliwcami do przechwytów, ostrzegając przed nadlatującymi pociskami manewrującymi, identyfikując cele dla uderzeń precyzyjnych. Bez tych możliwości rosyjska machina wojskowa została częściowo zaślepiona i ogłuszona. Pentagon obserwował sytuację z wielkim zainteresowaniem. Jeśli rzeczywiście technologia LongShot została przekazana Ukrainie w jakiejś formie, oznaczałoby to bezprecedensowy poziom transferu zaawansowanej broni. Do tej pory Zachód dostarczał głównie systemy defensywne, rakiety przeciwlotnicze, przeciwpancerne, artyleria. LongShot reprezentowałby broń czysto ofensywną, zaprojektowaną do polowania na najcenniejsze wrogie zasoby głęboko w ich przestrzeni powietrznej.
Moskwa próbowała ukryć skalę katastrofy przed własną opinią publiczną. Przez pierwsze godziny po incydencie rosyjskie media milczały. Żadnych oficjalnych komunikatów, żadnych potwierdzeń. Dopiero gdy ukraińskie źródła opublikowały nagranie płonącego wraku, Kreml musiał zareagować. Ministerstwo Obrony wydało lakoniczny komunikat o utracie samolotu podczas rutynowego lotu patrolowego, unikając jakichkolwiek szczegółów. Nie wspomniano o przyczynie katastrofy, nie podano lokalizacji, zignorowało fakt, że to już druga taka strata w krótkim czasie. Rosyjscy blogerzy wojskowi, zwykle dobrze poinformowani, zaczęli spekulować. Niektórzy sugerowali sabotaż, inni mówili o awarii technicznej. Nikt publicznie nie przyznał oczywistej prawdy. Ukraińskie siły posiadają teraz zdolność niszczenia najbardziej chronionych rosyjskich zasobów powietrznych na ich własnym terytorium. Rosyjskie dowództwo lotnictwa stanęło przed przerażającym dylematem. Pozostałe A-50 były absolutnie niezbędne dla prowadzenia operacji, ale każdy wylot oznaczał potencjalnie kolejną stratę wielomilionowej maszyny i jej nie do zastąpienia załogi. Podjęto szereg desperackich środków zaradczych. Trasy lotów zostały całkowicie przeprojektowane, unikając teraz jakichkolwiek obszarów w zasięgu 250 km od ukraińskiej granicy. Wysokość operacyjna została zwiększona. Samoloty latały teraz powyżej 12 tysięcy metrów, znacznie wyżej niż wcześniej. Eskortę zapewniały teraz parę myśliwców Su-35 gotowych do przechwycenia jakichkolwiek podejrzanych kontaktów. Systemy walki elektronicznej zostały aktywowane na maksymalną moc podczas każdej misji, zakłócając szerokie spektrum częstotliwości.
Jednak te środki miały poważne wady.
Wyższa wysokość i większa odległość oznaczały gorszą jakość danych radarowych. Efektywny zasięg wykrywania celów nisko lecących spadł o prawie połowę.
Samoloty musiały wykorzystywać więcej paliwa, co skracało czas misji. Koszty operacyjne eksplodowały. Co gorsza, eskorta myśliwska nie gwarantowała bezpieczeństwa. Jeśli LongShot rzeczywiście był wykorzystywany, jego niewielki rozmiar i stealth sprawiały, że byłby praktycznie niewidoczny dla radarów Su-35 aż do momentu wystrzelenia rakiety. A wtedy byłoby już za późno. Załogi A-50 latały teraz w ciągłym stresie, wiedząc, że każda misja może być ostatnią. Morale spadło dramatycznie. Niektórzy doświadczeni operatorzy radarów zaczęli zgłaszać problemy zdrowotne, szukając zwolnień lekarskich. Rekrutacja nowych specjalistów na te stanowiska, i tak już trudna, stała się jeszcze bardziej problematyczna. Tymczasem analitycy wywiadowczy na Zachodzie próbowali zrekonstruować dokładny przebieg ataku 23 lutego. Satelity szpiegowskie przechwytywały rosyjskie komunikacje radiowe z tamtego dnia. Nagrania ujawniły panikę w rosyjskich centrach kontroli ruchu lotniczego, gdy A-50 nagle zniknął z radarów. Desperackie próby nawiązania kontaktu radiowego pozostały bez odpowiedzi. Śmigłowce ratunkowe zostały wysłane na miejsce katastrofy, ale przybyły zbyt późno. Znaleźli tylko dymiące szczątki rozrzucone po obszarze kilku hektarów. Czarne skrzynki, które mogłyby ujawnić ostatnie chwile lotu, zostały poważnie uszkodzone w pożarze i uderzeniu. Nawet jeśli rosyjscy specjaliści zdołają wydobyć z nich jakieś dane, prawdopodobnie nie ujawnią one wiele więcej niż już wiadomo. Pocisk trafił samolot bez ostrzeżenia, nie pozostawiając czasu na reakcję.
Geopolityczne implikacje incydentu wykraczały daleko poza sam teatr działań na Ukrainie.
Jeśli Stany Zjednoczone rzeczywiście przekazały technologię LongShot, nawet w ograniczonej formie, oznaczałoby to fundamentalną zmianę w podejściu Waszyngtonu do wsparcia Kijowa. Do tej pory administracja amerykańska była ostrożna, dostarczając broń defensywną lub systemy o ograniczonym zasięgu ofensywnym, unikając eskalacji, która mogłaby sprowokować bezpośrednią konfrontację z Rosją. LongShot przełamywałby te ograniczenia. To broń zaprojektowana specjalnie do niszczenia najcenniejszych zasobów wroga głęboko w jego własnym zapleczu, bez narażania własnych sił. Niektórzy eksperci spekulowali, że przekazana technologia może nie być pełnym systemem LongShot, ale jego uproszczoną wersją. Być może zmodyfikowany komercyjny dron wyposażony w zaawansowane systemy naprowadzania i rakiety powietrze-powietrze. Taki hybryd byłby łatwiejszy do ukrycia przed opinią publiczną i międzynarodową społecznością. Inni wskazywali na możliwość, że Ukraina rozwinęła własną, podobną technologię, wykorzystując zachodnie komponenty i know-how przekazane przez partnerów. Ukraińska branża zbrojeniowa, mimo wojny, pozostała zaskakująco produktywna i innowacyjna. Liczne przykłady modyfikacji zachodniego sprzętu i tworzenia własnych rozwiązań pokazały, że ukraińscy inżynierowie posiadają znaczne możliwości. Niezależnie od dokładnego pochodzenia systemu, jego efektywność była niezaprzeczalna.
Rosja straciła 20% swojej floty A-50 w ciągu 6 tygodni. Gdyby tempo strat się utrzymało, cała flota mogłaby zostać wyeliminowana w ciągu kilku miesięcy.
To zmusiłoby Moskwę do polegania wyłącznie na naziemnych radarach, które mają znacznie ograniczone możliwości, szczególnie przy wykrywaniu nisko lecących celów i koordynacji operacji na dużym obszarze.
Ukraińskie siły powietrzne zyskałyby wtedy znaczną przewagę operacyjną, mogąc prowadzić misje z większą swobodą i mniejszym ryzykiem. Przewaga w powietrzu, nawet lokalna i czasowa, mogłaby przechylić szalę konfliktu.
Strata możliwości rozpoznania powietrznego odbiła się echem przez całą rosyjską strukturę wojskową.
Bez ciągłego nadzoru z A-50 koordynacja między różnymi rodzajami wojsk rozpadła się na fragmenty. Artyleria potrzebowała danych o celach w czasie rzeczywistym, których naziemne radary nie mogły dostarczyć z wystarczającą dokładnością. Okręty na Morzu Czarnym straciły swojego powietrznego strażnika ostrzegającego przed ukraińskimi dronami i pociskami manewrującymi zbliżającymi się z niskich wysokości. Jednostki obrony przeciwlotniczej operowały teraz praktycznie na ślepo, zmuszone do polegania na własnych krótkofalowych radarach, zamiast na kompleksowym obrazie sytuacji dostarczanym przez Powietrzne Centrum Dowodzenia. Ukraińscy planiści wojskowi szybko wykorzystali nowo powstałą lukę. Drony Bayraktar, które wcześniej były łatwymi celami, gdy A-50 koordynował przechwyt myśliwcami, teraz operowały ze znacznie większym powodzeniem. Misje uderzeniowe na rosyjskie pozycje artyleryjskie, składy amunicji i punkty dowodzenia nasiliły się dramatycznie. Statystyki pokazywały dwukrotny wzrost skutecznych ataków w ciągu tygodnia po drugim zestrzeleniu A-50. Rosyjskie straty w sprzęcie pancernym wzrosły o 30% w południowych sektorach frontu, gdzie wcześniej operowały zestrzelone samoloty wczesnego ostrzegania. Kreml próbował desperacko zapełnić lukę, wykorzystując satelity rozpoznawcze, ale te miały fundamentalne ograniczenia. Orbity były przewidywalne, Ukraińcy wiedzieli dokładnie, kiedy satelity przelatują nad danym obszarem i odpowiednio dostosowywali operacje.
Opóźnienie w przesyłaniu i przetwarzaniu danych satelitarnych wynosiło od kilkunastu minut do kilku godzin, całkowicie bezużyteczne w dynamicznych sytuacjach bojowych wymagających natychmiastowej reakcji.
Próby wykorzystania strategicznych bombowców dalekiego zasięgu jako platform rozpoznawczych również zawiodły. Były zbyt kosztowne i narażone na podobne zagrożenie jak A-50. Rosyjskie biura konstrukcyjne otrzymały pilne zadanie opracowania środków zaradczych. Inżynierowie proponowali wyposażenie pozostałych A-50 w zaawansowane systemy ostrzegania o ataku rakietowym, podobne do tych używanych na samolotach transportowych operujących w strefach zagrożenia. Sugerowano instalację dodatkowych wyrzutników środków przeciwdziałania, potężniejszych systemów walki elektronicznej, nawet aktywnych systemów obrony zdolnych do przechwytywania nadlatujących pocisków. Jednak wszystkie te rozwiązania wymagały miesięcy prac rozwojowych i testów. Pozostałe maszyny musiały latać teraz, nie za pół roku czy rok. Każdy dzień bez ich wsparcia to kolejne straty na froncie. Najbardziej niepokojącym aspektem dla rosyjskiego dowództwa była całkowita niepewność co do natury zagrożenia.
Czy to rzeczywiście był LongShot? Może jakaś inna zachodnia technologia, a może ukraiński własny wynalazek? Brak konkretnych informacji paraliżował podejmowanie decyzji. Generałowie nie wiedzieli, przed czym się bronić, więc próbowali bronić się przed wszystkim, rozpraszając zasoby i efektywność. Rozmieszczono dodatkowe baterie przeciwlotnicze wokół baz A-50, zużywając cenne systemy potrzebne na froncie. Myśliwce przechwytujące latały ciągłe patrole ochronne, spalając ogromne ilości paliwa i godzin pracy silników bez konkretnych rezultatów.
Zachodni obserwatorzy wojskowi wyciągnęli własne wnioski z wydarzeń.
Jeśli niewielki, relatywnie tani bezzałogowiec mógł zniszczyć samolot wart 330 milionów dolarów, to fundamentalna kalkulacja wartości w wojnie powietrznej się zmieniła. Drogie, załogowe platformy stawały się coraz bardziej narażone na tanie, wydatne systemy bezzałogowe. Przyszłość walki powietrznej należała do rojów dronów, sztucznej inteligencji i autonomicznych systemów broni. Tradycyjne myśliwce i samoloty wsparcia mogły stać się dinozaurami, zbyt kosztownymi i zbyt narażonymi, by przetrwać w nowym środowisku bojowym. Pentagon zintensyfikował własne programy rozwoju bezzałogowców bojowych. Budżety na LongShot i podobne projekty zostały zwiększone, testy przyspieszone. Jeśli ukraińskie doświadczenie pokazało cokolwiek, to że technologia działa i działa śmiertelnie skutecznie. Inne kraje również zwróciły uwagę. Izrael, Korea Południowa, Japonia. Wszystkie uruchomiły lub rozszerzyły własne programy bojowych dronów dalekiego zasięgu. Globalny wyścig zbrojeń w nową erę warfare właśnie przyspieszył. Dla Rosji matematyka była brutalna i prosta. Z pierwotnej floty około 12 A-50 dwie zostały zniszczone. Prawdopodobnie jedna lub dwie były na długoterminowych remontach lub modernizacjach. Pozostało może 7 lub 8 operacyjnych maszyn do pokrycia całego ogromnego teatru operacji, rozciągającego się na tysiące kilometrów. Każda musiała teraz latać więcej misji, dłuższe godziny, z większego ryzyka. Zmęczenie materiału narastało. Częstotliwość awarii technicznych rosła, a groźba kolejnego ataku wisiała nad każdym wylotem jak miecz Damoklesa.
23 luty 2024 roku przeszedł do historii jako dzień, gdy rosyjska supremacja powietrzna otrzymała śmiertelny cios. Płonący wrak A-50 spadający z nieba stał się symbolem zmieniającej się natury konfliktu, gdzie technologiczna przewaga i innowacyjność mogą przeważyć nad zwykłą liczbą i siłą ognia.
Tajemnicza broń, czy to LongShot, czy coś podobnego, udowodniła, że nawet najlepiej chronione i najdroższe systemy są narażone, gdy przeciwnik posiada odpowiednie narzędzia i determinację. Historia ta pokazuje, jak nowoczesna wojna ewoluuje w zawrotnym tempie. To, co wydawało się niemożliwe wczoraj, staje się rzeczywistością dzisiaj, a jutro może przynieść jeszcze bardziej zaawansowane systemy, jeszcze bardziej śmiertelne i jeszcze trudniejsze do powstrzymania. Jeśli ta opowieść Cię zainteresowała, zostaw like pod tym materiałem, napisz w komentarzu, co sądzisz o tej technologii i czy uważasz, że LongShot naprawdę został użyty. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych fascynujących historii z frontu technologii wojskowej. Do zobaczenia w następnym materiale.